Co ty robisz w wolnym czasie w Hiszpanii? Ile masz tego wolnego czasu?
E, wiesz co? Mm, tak pół na pół. Tak troszkę pracy, troszkę wakacji, dlatego bardzo dużo podróżuję. Zwiedzam tutaj okol- okolice e, andaluzyjskie.
Mhm.
E, przyjechał tutaj też mój rower, więc jest aktywność fizyczna. E, łączę się też z moją trenerką online, prowadzi ze mną treningi, więc jest aktywacja, żeby tutaj, wiesz, dużo serów hiszpańskich, wina hiszpańskiego, więc trzeba dbać o formę.
Mhm.
Ale mam też zamiar właśnie znaleźć tutaj jakiegoś kucharza, który nauczy mnie gotować. Chciałabym się nauczyć takiej wegańskiej hiszpańskiej kuchni.
A zdarzyła ci się taka sytuacja, że musiałaś pędzić do willi, bo coś tam się wydarzyło i musiałaś kogoś rozdzielać?
Tak, tak, ja jestem cały czas, ja jestem cały czas pod telefonem, jestem cały czas y, dostępna, jestem w gotowości.
Czy jesteś w gotowości? Ty nie możesz gdzieś daleko jechać.
E, nie, dlatego jestem cały czas w gotowości, że może być taka sytuacja, że zadzwonią: Karolina, słuchaj, wydarzyło się w willi to i to, musisz przyjechać zareagować.
A jak podobają ci się tu ludzie, w sensie ich mentalność? No bo jestem tu kilka dni i widzę, że oni są wszyscy bardzo pomocni, tacy uśmiechnięci i wyglądają na spełnionych.
Hiszpanie są fantastyczni, oni, wiesz co, bo też może dlatego, że mają dużo słońca, gdzieś tam ta witamina D ich tak aktywuje do życia. E, są bardzo pomocni i są tacy, takie mają życie takie slow, wszystko powolutku, nigdzie się nie, nie śpieszy, tranquilo, tranquilo i do przodu.
Hmm?